Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody, a On oddzieli jednych od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów. Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie. Wtedy odezwie się Król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźmijcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Bo byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, spragnionym i daliśmy Ci pić? Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię? Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie? Król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść, byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem nagi, a nie przyodzialiście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie. Wówczas zapytają ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy odpowie im: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Dziś niedziela Chrystusa Króla, Jezus, Jezus Chrystus, Król Wszechświata. Chrystusa Króla Wszechświata. To jest ostatnia niedziela roku liturgicznego. Za tydzień już Adwent i nowy rok liturgiczny, a dziś uroczystość Chrystusa Króla. Jezus jest Królem Wszechświata, a my jesteśmy cząstką Wszechświata. Czy Jezus jest naszym Królem? Czy my chcemy, żeby On był naszym Królem? Mówimy, często modlimy się: przyjdź Królestwo Twoje. A czy my chcemy tego Królestwa? Czy chcemy, żeby Jezus królował nad nami? Czy chcemy być posłusznymi sługami takiego Króla? Czy chcemy, żeby wszystko w naszym życiu było tak, jak chce tego Jezus? Czy może bardziej chcemy, żeby było wszystko tak, jak my sami chcemy? Czy może szukamy sobie jakichś innych królów naszego życia? Chcemy być posłuszni, poddani komuś innemu, nie Jezusowi. Może coś nie zgadza się z nauką Jezusa, z Ewangelią, a my za tym idziemy, my się tego słuchamy. Czy rzeczywiście chcemy, żeby Jezus Chrystus był naszym królem?
I tak dziś widzimy Jezusa Chrystusa, Króla na Jego sądzie, na sądzie ostatecznym. Ale wróćmy jeszcze myślą do niedzieli tydzień temu i dwa tygodnie temu, kiedy to w kolejne niedzielę mieliśmy kolejne przypowieści z dwudziestego piątego rozdziału Ewangelii Świętego Mateusza, trzy przypowieści eschatologiczne o sądzie ostatecznym, o wieczności. Pierwsza była o pannach mądrych i głupich, czyli widzieliśmy sąd ostateczny i wieczność jako ucztę weselną, jako piękną ucztę miłości, na którą jesteśmy zaproszeni i tam chce nas widzieć Pan Bóg. I Jezus chce nas zabrać na tą ucztę, ale problem jest ten, że możemy to przespać, możemy nie czuwać, możemy być niegotowi, kiedy przyjdzie ten moment wejścia. To nie tak, że Jezus nas odrzuca, to my siebie odrzucamy, to my nie jesteśmy gotowi, nie staramy się dbać o to, żeby wejść na tę ucztę, a jesteśmy przecież na nią zaproszeni. Druga przypowieść, o której słyszeliśmy tydzień temu, to była przypowieść o talentach, że nasze życie jest pięknym darem Boga, ale który musimy rozwijać. Jeżeli nic nie robimy, jesteśmy leniwi i nie rozwijamy swoich talentów, nie rozwijamy naszego życia, niczego dobrego, pięknego nie zrobimy w naszym życiu, mając takie możliwości, mając takie dary od Pana Boga, to też możemy nie wejść. I nie dlatego, że coś złego zrobiliśmy, a po prostu nie rozwijaliśmy naszych talentów, nie wykorzystaliśmy szans, możliwości, jakie mieliśmy. Będziemy leniwi, nic dobrego nie zrobimy. I dziś trzecia przypowieść, która mówi o sądzie i znów nic, ani słowa nie ma o tym, że coś robimy złego. To oczywiste, że zła nie wolno robić. To oczywiste, że zło wyklucza nas z Królestwa Niebieskiego. Nawet o tym się nie mówi, ale zło możemy oddać w, w czasie spowiedzi, oddać Bożemu miłosierdziu i być wolnymi od zła. Wystarczy pokutować, wystarczy poprosić, że Pan Bóg nam przebaczył i przyjąć to przebaczenie. Ale dziś słyszymy o czymś zupełnie innym, że tym, co będzie decydujące na sądzie Bożym, to jest to, jak pomagaliśmy drugiemu człowiekowi. Może gdzieś widzieliśmy taki czy film, czy słyszeliśmy takie opowiadanie o królu, który przebrał się za biednego człowieka i wyszedł i nikt go nie widział jako króla, tylko widział jako biednego człowieka i on, będąc takim w przebraniu biednego człowieka, obserwował, jak ludzie pomagają mu, kto z jego sług był dla niego życzliwy i pomógł, a kto, który jemu nadskakuje i różne komplementy prawi, kiedy był biednym, nie podszedł, nie pomógł, a jeszcze go może wyśmiał i jakoś źle się zachował.
I właśnie Jezus jest takim królem, który przychodzi w przebraniu biednego człowieka. I ten król wszechświata, wielki Bóg, wielki nasz Pan, którego uwielbiamy, wysławiamy, do którego się zwracamy w naszych modlitwach, On przychodzi do nas w przebraniu biednego człowieka. On jest ciągle z nami i nie tylko jest ciągle z nami w Eucharystii, i nie ciągle tylko jest z nami w Słowie Bożym, i nie tylko możemy się zwracać do Niego, kiedy się modlimy, ale też, co jest bardzo ważne, o czym przypomina nam dzisiaj Ewangelia, Jezus przychodzi do nas w drugim człowieku. W drugim człowieku, zwłaszcza człowieku potrzebującym. Człowiek potrzebujący. I co możemy zauważyć w tej dzisiejszej Ewangelii? Spróbujmy porozmyślać nad słowami konkretnie tego tekstu. Widzimy dziś, że jak Jezus zwraca się do tych po prawej stronie, którzy byli miłosiernymi, którzy pomagali, Jezus mówi takie słowa: Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźmijcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Weźmijcie w posiadanie królestwo przygotowane wam. Wam przygotowane jest to królestwo od założenia świata, od początku jest przygotowane dla was. To jest wasze miejsce. Pan Bóg tam chce was widzieć. A co mówi do tych po lewej stronie? Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Więc ogień wieczny nie jest przygotowany dla nas. To nie jest wasze miejsce. Ogień wieczny jest przygotowany diabłu i jego aniołom, ale jeśli nie dostaniecie się do nieba, nie będzie wyjścia. Będziecie musieli pójść w ten ogień. Pan Bóg nie chce was tam widzieć. Pan Bóg wam przygotował królestwo, a ogień wieczny jest dla diabła i dla jego aniołów. Ale widzimy bardzo wyraźnie we wszystkich tych przypowieściach trzech bardzo konkretne rozdzielenie na jednych i na drugich, czyli pięć panien mądrych, które weszły, pięć głupich, które nie weszły. O talentach, ten, kto umnożył talenty, wchodzi do królestwa i ten, który nic nie zrobił z talentami, nie wchodzi, zostaje odrzucony. I dziś też widzimy na prawą i na lewą stronę owce i kozły. Bardzo jasne rozdzielenie, nie ma trzeciej drogi. Albo do królestwa wejdziemy, albo nie wejdziemy. Albo wejdziemy, albo będziemy odrzuceni, w, albo pójdziemy do nieba, albo do piekła. Nie ma trzeciej drogi. Jest tylko królestwo, albo jest odrzucenie i piekło. Więc gdzie chcemy być? Oczywiście, że chcemy być w niebie. I co powinniśmy robić? To słowo jest po to, żebyśmy tak żyli, żeby do tego nieba się dostać. Pan Bóg nam daje to słowo, bo chce nas widzieć w tym królestwie. Jeżeli będziemy posłuszni, będziemy żyli tak, jak mówi Jezus, pójdziemy do nieba. Co jeszcze widzimy w tym tekście?
Byłem głodny, byłem spragniony, byłem przybyszem, a daliście mi jeść, a daliście mi pić, a przyjęliście mnie. Konkretne czyny. Nie słyszymy czegoś takiego, że na przykład był głód na świecie, a wyście nie rozmyślali o tym, że jest głód na świecie. A wyście nie zaplanowali, jak można by nawiedzić chorych. A wyście mieli dobre intencje, bo chcieliście przyjść, odwiedzić chorego, uwięzionego, chcieliście pomóc temu człowiekowi, mieliście dobre intencje, stworzyliście dobrze, dobre plany, rozmyślaliście, mówiliście o tym, spotkaliście, rozmawialiście, że można by pomóc komuś potrzebującemu. Nie, konkretne czyny. Konkretne czyny, konkretnie wyście to zrobili. Daliście jeść, daliście pić, przyjęliście mnie. Nie wystarczy mieć dobrych intencji. Jak czasem się mówi, dobrymi intencjami jest piekło wybrukowane. I rzeczywiście czasem my dużo mówimy o tym, że trzeba pomagać, ale czy rzeczywiście konkretnie pomagamy? I widzimy też, że chodzi o konkretnego człowieka. Byłem głodny, byłem spragniony, a więc ym, konkretny człowiek, którego widzimy, jeżeli możemy go nakarmić, to jest człowiek, który jest na wyciągnięcie ręki. To nie jest tak, że jest dużo ludzi głodujących na świecie i teraz musimy wszystkim pomóc. Nie, on gdzieś na drugim kontynencie jest, no jak my możemy mu pomóc? Nie, za nich nie będziemy odpowiadać, za wszystkich głodujących na świecie, ale za tego głodnego, który jest na wyciągnięcie ręki. Za tego potrzebującego człowieka, który jest przede mną, którego Pan Bóg postawił przede mną, w którym przyszedł do mnie. Pan Bóg przyszedł do mnie w tym potrzebującym człowieku. I widzimy tu konkretne uczynki, głodny, spragniony, konkretne potrzeby człowieka, ale tą listę można wydłużać. Być może, że ten człowiek potrzebuje nie jedzenia, nie picia, ale potrzebuje jakiejś uwagi, pobyć z nim, podtrzymać go na duchu, może w jakiś sposób mu pomóc, posłużyć. Gdzieś sobie nie, nie daje rady, poprosi mnie o pomoc, a ja mu nie pomagam. I jeszcze raz warto zauważyć to, że nie chodzi o jakieś yy, złe uczynki. To nie jest tak, że człowiek miał w ręku kanapkę, a myśmy mu ukradli tę kanapkę. Albo pobiliśmy człowieka tak, że on trafił do szpitala i choruje. Nie. On był głodnym, a nie pomogliśmy mu. Był spragnionym, a nie daliśmy mu pić. Był chory, a nie odwiedziliśmy go. Czyli nie ma nic złego, nie ma złych uczynków, tylko chodzi o niezrobienie dobra, niewykorzystanie okazji, zaniedbanie okazji, żeby zrobić coś dobrego. I przede wszystkim w dzisiejszym rozmyślaniu i w dzisiejszej pracy nad sobą chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na tę drugą część, kiedy Jezus mówi, byłem głodny, a nie nakarmiliście mnie. Czyli my widzimy, że my w wielu momentach pomagamy potrzebującym. Jest trochę tych dobrych uczynków, ale zwróćmy uwagę na zaniedbane dobro. Czyli człowiek przyszedł, a ja go Odsunąłem, uciekłem od niego, nie pomogłem, odmówiłem pomocy, a mogłem pomóc. A miałem możliwość. Oczywiście są takie sytuacje, że nie mam możliwości pomóc człowiekowi, te, wtedy już nie odpowiadam, ale tu chodzi o sytuację, gdzie ja mogę pomóc, realnie mogę pomóc, a nie chce mi się pomóc, a jestem w złym humorze, a odrzuciłem człowieka, odepchnąłem człowieka, nie pomogłem człowiekowi. Zwróćmy uwagę na zaniedbane okazje. Ile żeśmy zaniedbali okazji, żeby zrobić coś dobrego. Zwróćmy uwagę, szczególnie porozmyślajmy dziś nad takimi sytuacjami, kiedy nie pomogliśmy. To może być człowiek bardzo bliski. To może żona męża o coś poprosić, a mąż nie pomógł. To może dziecko przyjść do rodziców, poprosić o jakąś pomoc, a rodzice idź sobie, bo jestem zajęty, bo jestem zmęczony, bo oglądam coś w telewizji. To mogą być takie sytuacje bardzo konkretne w naszym życiu. Zwróćmy, porozmyślajmy dziś nad tym i spróbujmy dziś być takimi wrażliwymi, wrażliwymi na człowieka, który zbliża się do nas, który o coś prosi, który dzwoni, który pisze, który o coś nas prosi. Bądźmy wrażliwi na drugiego człowieka, bo w nim właśnie przychodzi Jezus, żebyśmy nie zaniedbali żadnej okazji. Spróbujmy dziś zrobić kilka takich dobrych uczynków. Najpierw pomyślmy, komu możemy pomóc i bądźmy wrażliwi, że jak zbliża się człowiek, to właśnie w nim przychodzi Jezus. Jak o coś nas prosi człowiek, to w nim przychodzi Jezus. I spróbujmy dziś zrobić jak najwięcej takich nawet małych, drobnych, dobrych uczynków pomocy drugiemu człowiekowi, pomocy Jezusowi, który przychodzi w drugim człowieku. I na to niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.